Dzień dobry, dzień dobry. Rano nie jest prosto. Nie jest prosto sprostać wymaganiom. Nie jest prosto. Już, kochane, wy wszystkie jesteście głodne, ja wiem. Ja wiem, kochane. Ale musicie poczekać po kolei, no nie rozdwoję się. Wiem, wiem. Boże, jakie obgryzanie paluchów. Czekaj, czekaj, koteńku, bo ja nie dam rady w ten sposób. Muszę po prostu nalać. Czekaj, jeszcze jest tu troszkę? Tak, tak, wypij do końca, żebym ja wiedziała, że ty wypiłeś buteleczkę. Tak, malutki. Ślicznie. Już, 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 już. Dobrze, chłopczyk jest gotowy, idzie szybko, szybko, szybko. Tu nalewamy. Czekaj, o Jezu, drapiesz mi żabcia. Kochanie, ja wiem, no muszę tylko... Czekaj, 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 czekaj. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, już, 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 już. Oj, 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 oj. Który bardziej głodny kotek? Ty jesteś, chodź. No masz. O właśnie, a chodź tutaj, napijesz się mleczka, no chodź. Hmm? Popatrz, no tutaj mleczko. Hmm? Napij. E? O matka, aż wciągnięty korek. Czekaj, czekaj. Musi się... Ojej, czekaj. No teraz. Hmm, zaraz już będzie po wszystkim. Zaraz kotki będą. Już, kochanie, już, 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 już. Czekaj, czekaj. Mm, jakie głodne po nocy maleństwa. Dobrze, jesteś załatwiony. Załatwiona, przepraszam ciebie. Teraz jeszcze tu. Cześć, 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 cześć. Mleczko, chodź. Oj, oj, nie spadnij. Jezu. Czekaj, kochanie. Ja już zak- zakręcam i za sekundę. Ała! Dostajesz. Już, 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 już. O, no proszę. Ojejku, ależ to, ależ to były se minuty grozy. <laughs> No jedz, kochanie. Co ty z tym ciągnięciem tak kiepsko? No ciągnij. O, nareszcie kotek zaskoczył. Zaskoczył kotek, tak. No, zaraz będzie pełny brzuszek. Co, Porzeczka, kochana jesteś, taki dobry kotek jesteś. Porzeczko moja. Moja Porzeczka kochana, ona tak tu zagląda. Taka jest kochana, już ma tak tu dosyć. Dobrze, że ma te maluchy, bo przynajmniej ma na kogo patrzeć w klateczce. Będzie to, to będzie ciekawa koteczka, słuchajcie, z tą plamką, zobaczcie. Jeszcze? Koniec, tak? No dobrze, wszystkie kotki wypiły po butli i już jest wszystko dobrze. Oj, zobaczcie, zobaczcie. Moje słoneczko kochane, tak? Moje kochane. <laughs> Piękne kociątko. Piękne kociąteczko, takie ładne. Takie ładne. Dobra. Dzieciaczki nakarmione mleczkiem. Dałam im teraz jeszcze jedzonko. No i, no i proszę. Siedzi jedna niunia, ale to dobrze, bo ona nie mogła zacząć jeść, a teraz widzę, że wlazła w miskę i wszystkie sobie fajnie radzą z jedzonkiem. Więc one już głodne nie będą. Porzeczka też wcina. Super, super, super. Potem im zrobię zdjęcia, jak przyjdę do nich jeszcze raz je karmić. Mają termoforek gorący, mają posprzątane dwie kuwetki, jedna taka, jedna taka. Poganiały po pokoju, teraz pójdą spać na pewno. No to dzień dobry, witamy z kociego pokoju numer jeden. A co ty taka cała jakiś jesteś takim w pyle? Cio? trzysta sześć. No to jakby, jakby troszkę, no. Masz ochotę? Masz ochotę na mleczko? Ojejku, ła, ła, się na mnie tutaj szkrabie. Ludzie, jak to będzie? Przecież to bolało. Czekaj, no masz. No.
No nawet, słuchajcie, tak troszkę je, więc jak tak jedną szczykawę dam, dobrze, nie całą, bo nie chcę, boję się, żeby jej nie zaszkodziło. Dobrze, a teraz jeżyneczkę spróbujemy. To chyba na zasadzie właśnie przyjemności, a nie konieczności. Ciepłe mleczko zrobiłam. Chodź. Tak mi żal tam tych bączuszków, że tam siedzą. Wy to macie dobrze. No ale tamte bączuszki są większe. Przyjdą tu, dorwą się do mamy, wydoją całe mleczko przeznaczone dla maliniaczków. No boję się tego i nie mogę na to pozwolić, a przynosić je tu i zabierać potem od mamusi, no to chyba trochę okrutne, nie? Nie wiem. Może tak będę robić, jak będą najedzone, to będę je przynosić. Jeszcze piję agreścik. A poziomeczka się tak najadła stałego, ona największa. No, jeszcze chętnie sobie dopiły, także nie wiem, o co tu chodzi, ale... Kto tu chodzi? Jeżyneczka, tak? Jeżynko, ty takie masz pazurki, że mnie to strasznie boli. O, proszę. Bardzo ładnie. Wszystkie kotki nakarmione. Super. Dobra, Niunku. Żegnaj się z ciotkami. Płapa, patrzcie, jaki już fajny kotek, taki poręczny. Zważymy go. Poziomeczkę zaraz jeszcze tutaj do was wypuścimy. I ciotka spróbuje zamieść z wami. Mm, kochana. Uwaga. trzysta osiemdziesiąt osiem, brawo. <laughs> trzysta. Agreścik. trzysta osiemdziesiąt osiem, zdecydowanie największy. A nie, poziomka przecież, zaraz poziomkę. No dobrze, teraz to już się zacznie. To już jest koniec laby. Teraz to już jest co robić i w jednym, i w drugim pokoiku. Maluszki na razie jeszcze nie trafiają do kuwety, co jest jakby normalne. Pochodziły troszkę. Myślę, że już im ten wybieg poszerzę, tak czy siak.
Zostawię im to miejsce odpoczynku tutaj właśnie na środku pokoju. Natomiast klatkę też zostawię, bo będzie mi potrzebna pewnie jak będę sprzątać. Bo przecież się nie da z nimi. No, one są najedzone, zjadły trochę mokrego, trochę mleczka popiły. No ale jak mamusia wystawia mleczarnię, no to czemu nie? Szczególnie dobrze, żeby Aronia korzystała z tego. No bo coś tam się ruszyło, ale to trudno powiedzieć, bo to jest błąd po prostu odczytu. trzysta sześć. Wczoraj trzysta, no to, no to zawsze coś. I tak to te maluszki kochane nasze tutaj walczą. Niech już będą bardziej samodzielne, niech już sobie bardziej jedzą, niech trafiają do kuwetki. No ale teraz już się zacznie. Zacznie się dla ciotki, tak, tańce na lodzie będą, to znaczy na wodzie. <laughs> Kochane. No i tą trójeczkę trzeba będzie jakoś tu przeprowadzić. Boję się tego, no ale jakoś to będzie. Ktoś tam inny by się w ogóle nie bał, wsadziłby je tu i radźcie sobie. I pewnie by sobie poradziły.